Niebieskim. Artiom Łaguta na pierwszym polu, Jason Doyle obok niego, poszli Łaguta i Sajfutdinov wygrywają ten start, zostaje jednak Artiom Łaguta i zostaje zdecydowanie. Pytanie, co zrobią Australijczycy? Obaj jadą teraz jakby gdzieś tam, aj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 , będzie tutaj bardzo ciężko. Co on zrobił? Jak on to zrobił? Tego nie wie nikt, ale Emil Sajfutdinov jest na prowadzeniu. My się uśmiechamy, bo przed chwilą mówiliśmy o tym kunszcie, o tym może, że bardziej zwracają uwagę na to, żeby przetrwać. Emil tego nie słyszał na pewno. Prowadzi Sajfutdinov, za nim Jason Doyle, trzeci Max Fricke, na ostatniej pozycji Artiom Łaguta. Przez moment było pod polską kadrę idealnie, bo bylibyśmy liderami i mówilibyśmy, że po czternastym jednak trzeba kończyć, ale to, co zdziałał tutaj Emil Sajfutdinov, no to jest coś niebywałego i że wszyscy ten wyścig ukończą, no słowa szacunku, uznania dla kunsztu, dla umiejętności, dla odwagi są tutaj niewyczerpane. Wygrywa Emil Sajfutdinov
Wygrywa wojnę, tak bym to nazwał, z Australijczykami. Nie wygrywa bitwy, to, to, to była wojna i no, tak jak teraz pokazuje, jak mu serce biło, sądzę, że biło mu tak samo mocno jak podczas biegu e, tego pamiętnego w Częstochowie, bo...
w Częstochowie.
A tak samo opanowanie motocykla Maxa Fricke'a w tym drugim wirażu. Ja już myślałem, że tam jest taka kupa, że się tak wmontują w bandę. No, na, mi brakuje słów w tym momencie, proszę państwa. Na takim torze robić takie rzeczy, no to, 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 to są najlepsi zawodnicy na świecie w tych e, warunkach i to trzeba podkreślać, to trzeba doceniać i e, o tym będziemy chyba...
Jeśli to się skończy po czternastu, to tym atakiem Emil Sajfutdinov zapewnił Rosjanom złoty medal.
Złoty medal. Zobaczymy, czy po czternastu.
Ale zobacz, nie, to nie powinno się kończyć.
Sądzę, że warunki pogodowe są niezmienione.
Dokładnie.
<laughs> Patrzymy na powtóreczki. Emil Sajfutdinov świetnie ze startu. Zostaje potraktowany znowu dosyć mocno Artiom Łaguta łokciem. Od razu to sprawiło, że zwolnił. Tutaj dwa kangury nie odpuściły, ale Emil też. Jedyne co wiedział, to chyba, że musi trzymać gaz. No, wjechał w ten wiraż tak szeroko, a tu właśnie to Max Fricke, że nie wjechał w jego motocykl. Pojechali bardzo szeroko. Tu, że on tutaj przejechał. Patrz na tą powtórkę, Tomek. No po prostu na żyletki poszedł. Jason Doyle wiedział, że musi go tam domknąć. Dojeżdża bez pardonu do płotu, a Emil Sajfutdinov no, składa kierownicę jak przy składaku.
Ale to, co powiedziałeś na łuku, było widać, jak masz tarapaty, to odkręcasz gaz.
Tylko i wyłącznie.